Pochwalony Jezus Chrystus. Przez wakacje, również w weekendy będę się z Wami spotykał. I dzisiaj w sobotę Ewangelia mówi bardzo coś ciekawego. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze robi się przedarcie. Podobnie jest z winem, że nikt nie wylewa młodego do starych bukłaków, bo się wszystko rozwali. Znamy dobrze tę przypowieść i z jednej strony wiemy, że ważna jest tradycja, że ważna jest pokoleniowość, przekazywanie w pokoleniach, a z drugiej strony Pan Jezus nam pokazuje, że jest coś nowego i coś starego. I to się nie da połączyć. Nie da się połączyć na zasadzie szyjemy i będzie. Jest coś, co pasuje do czegoś. Pewne rzeczy pasują dziadkom, pewne rzeczy pasują dorosłym, rodzicom, pewne rzeczy pasują dzieciom. I nie da się tego jakoś tak zrobić, bo będzie gorsze rozdarcie. Ale Jezus to, co proponuje, kiedy mówi wszystko jest nowe we mnie, to jest miłość. Miłość jest tym, co łączy ubranie, jest tą nicią, która sprawia, że pokoleniowość się zachowuje, że my nie wylewamy wszystkiego, ale nie wylewamy dziecka z kąpielą, ale to, co robimy, to łączymy, kontynuujemy, ale to jest droga z Jezusem, droga miłości. Jedynym zwornikiem, jak Jezus przynosi wszystko nowe i pokazuje, jak ja przychodzę, to nie doklejam do Starego Przymierza, teraz nowego. Ale jednocześnie mamy Pismo Święte jako całość. Stary i Nowy Testament. I on jest gdzieś sklejony, ale i to nie jest sklejenie, jest wypełniony. I to jest to, czego nas Pan Jezus uczy. Wypełnione wszystko jest miłością. Jeżeli czasami widzimy, że coś się nam nie klei, stare z nowym, pokowidowe, przedkowidowe, coś, co widzimy w Kościele kiedyś było, teraz nam się to gdzieś nie skleja, to tutaj się nie ma co martwić. Są rzeczy, które się nie będą kleić, ale jest miłość, która to wszystko łączy. Więc mamy mieć szacunek i miłość do tradycji, uczyć się z historii życia, a jednocześnie nowe czasy to jest nowe tchnienie ducha. Dzisiaj na nas też Duch Święty tchnie na nowo. Na wszystkich ołtarzach przychodzi Pan Jezus na nowo dzisiaj, pod tchnieniem Ducha Świętego. I o Ducha Świętego chcę dla każdego z Was teraz prosić, żebyście byli wypełnieni mocą Bożą, mocą Ducha Świętego i na tę drogę nowego dnia błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał tutaj i zapraszam, żebyśmy pomodlili się teledyskiem Mocnych w Duchu. Smutek zamieniam w radość. Tutaj poniżej wszystko nowe w Chrystusie.